Siema, siema widzu, poniedziałek i będziemy robić coś, co ja najbardziej lubię robić, czyli oceniać piosenki youtuberów. E, tym razem mamy troszeczkę dziwne połączenie, e, bo jest nowa piosenka, która nazywa się Dzwonek. I jest to na kanale Team X trzy, na miniaturce jest Monika Kociołek z Team X dwa, w tytule mamy Team X i jeszcze Natsu World do tego, czyli jakby cztery teamy razem wzięte, nie wiem do końca, czego się spodziewać. E, ale, ale zobaczymy, nie? Jakby Monika Kociołek na miniaturce bardzo nic dobrego nie zwiastuje, ale nie możemy być negatywnie nastawieni, widzowie, bo nie ważne co na zewnątrz, ważne co w środku. Ważne też jest to, żeby zostawić subskrypcję, bo zbliżamy się dużymi krokami do e, Freeza ze subskrypcjami. Oczywiście bardzo łatwo go przebijemy. On jest tak zdesperowany, że nawet wymienił już sobie miniaturki, tworzy lekko inny content oraz nawet kupił sobie drugiego psa, tylko żebym go nie dogonił, więc zostaw suba, widzu, i jesteśmy coraz bliżej Freeza. Like oczywiście też mile widziany, no bo zwiększa zasięgi, przy czym co idzie, więcej nowych widzów, co za tym idzie, bliżej będziemy Freeza jeszcze bardziej.
To, to, to jest, to jest taka konkurencja, na którą patrzę i mówię, okej, fajnie.
O ty, okej.
Zebo.
I ma gigantyczny potencjał.
A tak trochę z innej beczki na początek, coś ciekawego dla was, takie newsy, takie moje kondolencje w waszą stronę troszeczkę. YouTube wprowadził taką rzecz, że nawet i siedem reklam pod rząd mogą ci się wyświetlić, które nie możesz przewinąć. <laughs> Wiecie, ja rozumiem, że się zbliża grudzień, w grudniu jest więcej reklam, ale nie wiem, oni chyba teraz wszystko dosłownie akceptują, każdą formę reklamy i w każdą reklamę i dlatego im się popierniczyło troszeczkę trochę. I mówię to jako osoba, która w sumie zyskuje na tym, że jest to siedem reklam, bo prawdopodobnie dzięki temu też C P M-y wzrosną, ale wiecie, no nie, nie ma, nie ma co być zachłannym trochę. Ale dobra, w końcu odpalmy tą piosenkę Teamu X, Natsu World, czyli Dzwonek, to jest chyba, nie wiem, piosenka Back to School tak zwana, czy coś takiego. E, ogólnie z tymi piosenkami youtuberów teraz jest takie fifty fifty. Kiedyś było tak, że siedemdziesiąt trzydzieści procent były gówniane piosenki, a teraz po prostu fifty fifty. Albo trafisz na dobrą, albo trafisz na słabą. I nie wiem, czego to kwestia. Ludzie albo zmądrzeli, albo nie wiem, jest więcej profesjonalistów, którzy, którzy się tym zajmują, albo nie wiem, mają więcej pieniędzy dla prawdziwych mikserów i tam inne duperele. No nie wiem, zobaczymy.
Znowu dzwoni dzwonek, yeah, yeah, to przygody początek, yeah, yeah.
To jest głos Moniki Kociołek? O kurde, ty, chyba tak. No powiem wam, że faktycznie nie masz tak źle, nie? O, nareszcie, nareszcie jakoś pochwaliłem Monikę Kociołek, nie będzie, że tylko ją nie lubię.
Nie liczą się stopnie, my spełniamy sny, tylko to, co dobre, liczy się team.
Czekaj, czy ona tutaj śpiewa, że nie liczą się stopnie, bo my spełniamy marzenia, że co, że bycie influencerem? To po co wy śpiewacie o tym, że wracacie do szkoły, skoro nie wracacie do szkoły? Okej, dobra, nie będę się czepiał.
Do dziennika nie zaglądam, ale zbijam piątki. Na boisku slang to był dla nas język polski. Ty, eh. Mogą mówić, że mam łapać z matmy korki. Sorry, nie mam czasu, bo na W F cisnę pompki.
Czy oni tutaj użyli taktykę damy najgorszego na początek, żeby było coraz lepiej? Czy robią to co zawsze, że dają najlepszego na początek, a najgorszego na koniec? Bo tak zazwyczaj to było, nie wiem, czy zauważyliście ostatnio, ja mówiłem. No bo z Czaro N B A jest trochę tak, że on trochę śpiewa i tam rapuje czy cokolwiek, to jest trochę jak się bije, nie? <laughs>
Czaro, back to the school. Teraz składam I potem robię rzut.
Śmieszne, bo on, żeby zostać influencerem, nie zdał matury. W sensie tam chyba przełożył sobie maturę czy coś takiego. On w końcu ją chyba zdał koniec końców, więc tyle mu gratuluję. Ale takie trochę śmieszne, jak ludzie, którzy w sumie nie chodzą do szkoły, śpiewają o tym, że idą do szkoły. Takie trochę, o, śpiewasz o tym, że chodzisz do szkoły, super, na pewno mi to poprawi humor, biorąc pod uwagę, że jesteście influencerami, którzy y, fartem się dorobili i nie muszą chodzić do szkoły póki co.
Do tablicy podchodzę bez trzymanki. Z
Do tablicy podchodzę bez trzymanki, a to ty musisz się opierać o, o te, o krzesła, jak idziesz do tej tablicy, o co chodzi tej?
klasą kręcimy najlepsze party.
Zrywa z lekcji, kiedy pani nie patrzy. Sorry, właśnie zaczynamy waksy.
Yy, to jest w ogóle typiara z Team X trzy czy z Natsu World? Bo chyba to jest ta, co ile mam lat siedemnaście śpiewała, tak? Mam rację czy nie? Bo ja już ich tak totalnie mieszam, ja ich nie rozpoznaję. Tylko tego, kurde, tego śmieszka z Team X trzy rozpoznaję i z Natsu World kogo tam, nie wiem, Natsu. <laughs>
Mam mało czasu na naukę, ściągam ile mogę. Nawet kiedy nauczyciel patrzy krzywym okiem. Nie
Wiecie, oni takim miłym tonem trochę promują to, żeby ściągać na lekcji, żeby nie chodzić na lekcje, <laughs> żeby pierniczyć stopnie i tam y, oceny, to no, no, no ciekawe.
obecności nadrobię, ale potem spokojnie będzie okej. Nawet kiedy wstać ciężko na co dzień, uśmiech mam zawsze na sobie.
Jeżeli ciężko ci wstać na co dzień, użyj y, kodu ZEBO na G B S kropka P L. Y, kawa z pięć razy więcej kofeiny, no, no idealnie mi to pasowało, no.
Dzwoni dzwonek, yeah, yeah, to przygody początek, yeah, yeah. Nie liczą się stopnie, my spełniamy sny. Tylko to, co dobre, liczy się team.
Tak się liczy team, że wszyscy razem musicie go promować, ten Team X trzy, ale, ale ogólnie odważnie, odważnie dać na refren Monikę Kociołek, bo wiadomo, refren najwięcej razy się słyszy i to jest jakby główna część piosenki, ale udało im się, no serio, to się mile słucha nawet. Może też dlatego, że Czaro N B A przed chwilą słuchałem, to, to, to przy, przy nim ona jest okej, nie wiem.
Bawmy się uuu, cały dzień uuu, i nie chcę już nic więcej. Nie, nie.
Kurde, wkurza mnie to. Wkurza mnie to, że wszystkie youtuberskie piosenki zaczynają okej, w sensie wyglądać, nie? Wyglądać i brzmieć. No bo kiedyś jakby było to uuu, to by było, kurde, wiecie, taki, taki przester straszny albo autotune taki eee, a teraz jest normalnie ładne, da się to słuchać, no. Może nie, że nudne, aczkolwiek, no nie wiem, no brakuje mi takich gównianych piosenek youtuberskich. E, Zebo, narzekasz jak są gówniane i też narzekasz jak nie ma gównianych, no to zdecyduj się w końcu, Sentino. Słuchajcie, człowiek tęskni za czymś dopiero gdy to straci. Przemyślcie to. <laughs>
Z ostatniej ławki pierwszy w klasie Joker. Moją pracę domową zostawię ha, na potem. Powiedz, co ci śmieszy, to się pośmiejemy razem. Chyba pani nie zrozumie, co jest grane. Albo wybieram nieobecność. Z ocenami kiepsko, na ławce robię taniec. Ruszam się jak Jackson.
No kurde, no ja wiedziałem, kogo dać za faworyta z tego Team X trzy całego, no naprawdę to jest git, to jest bardzo dobre. Ja już miałem jedną teorię spiskową, że jak oni robili casting do tego Teamu X trzy, To oni po prostu wybierali osoby, które dobrze, dobrze brzmią na piosenkach, pewnie, nie wiem, musieli jakiś wokal nagrać czy coś i takich dobierali. Dlatego są słabymi influencerami, ale są ładnie brzmią przynajmniej.
Wyliczone mam w zeszycie, ej. A liczyć nauczyli mnie gdzieś na matematyce.
Nie mów o lekcjach, chcę pojechać.
A ta też chyba z Teamu X trzy, tak mi się wydaje, no to ona też brzmi zarąbiście. Ja bym powiedział nawet, że ładniej niż Julia Żugaj. A to już jest, wiecie, wielki achievement.
Byle, byle gdzie nie, byle, byle z kim. Widzieć więcej niż przez porwany jeans. W jedną stronę bilet.
Dobra, ale tu mamy jedną nieścisłość, jakby mamy tutaj postery, tak? Team X trzy Music Show, czy coś takiego, że, że no, nastolatkowie by to się cieszyli, jakby dostali taką, taki poster, taką reklamę. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że tam grupa docelowa jest mniej niż dwanaście lat, więc, więc tutaj mamy jedną nieścisłość, ale tak to bardzo ładna piosenka i fajny teledysk.
Ukradniemy chwilę, droga niech nas niesie. Miliard kilometrów przed siebie.
Jak mam niby wstać na ósmą? Chodzę spać o trzeciej po imprezach i to niby późno. Walczę na lekcjach ze sobą, żeby nie usnąć, yeah. Spóźnialski, w zeszycie pusto. Nie
Ja go chyba pierwszy raz na piosence słyszę, albo pierwszy raz po prostu mi bardziej jakoś odstaje, ale bardzo spoko. Ogólnie póki co chyba wybrali najlepszych z Teamu X trzy, z Teamu X dwa oraz Natsuo, żeby wszyscy byli na jednej piosence, więc bardzo mądry dwieście I Q marketing, że dali wszystkich dobrych, więc na pewno będzie dobra piosenka, więc na pewno y, będzie więcej wyświetleń, przez co więcej tego Team X Music Show się sprzeda, ale potem idziesz na ten Team X Music Show i tam ci Natsu śpiewa, nie?
pytam, co jest do zrobienia, bo już wszystko wiem. Robię dance, żeby życie było snem. To mój roller coaster. Nowe roki ciągle, a kazali robić mniej. W szkole nie stawiali zer, zrobię sześć na koncie.
Znowu dzwoni dzwonek, yeah, yeah. To przygody początek, yeah, yeah. Nie liczą się stopnie, my spełniamy sny.
Nie mam co komentować. To, to, to co mówiłem, no przestańcie robić dobre piosenki. <laughs>
Tylko to, co dobre, liczy się team. Znowu dzwoni dzwonek, yeah, yeah.
Nawet bym powiedział, że cała piosenka, ten cały beat i ogólnie śpiewanie taki ma pozytywny beat, aż się, aż się te, tak pierwszy raz słucham piosenkę Teamu X i tak szczerze jakoś to poprawiło mi humor. No kuźwa, co się dzieje? A może to po prostu twój like, widzu. To, to mi raczej poprawił humor, nie oni. Nie, nie wierzę w cuda.
Przygody początek, yeah, yeah. Nie liczą się stopnie, my spełniamy sny. Tylko to, co dobre, liczy się team.
Oprócz tego, że właśnie taki w sumie średni przekaz, ale k- kogo obchodzi przekaz w jakichś piosenkach youtuberów, to oprócz tego, że właśnie śpiewają, że nie liczą się stopnie, liczy się tylko team, to w sumie, to w sumie no, no spoko piosenka, naprawdę, no tylko przekaz bym się mógł przyczepiać, no ale nie czepiać takich rzeczy. Bo wątpię, że realnie jakikolwiek dzieciak to przesłucha i pomyśli, o, Monika Kociołek śpiewa o tym, że nie liczą się stopnie. O, mamo, to ja nie do szkoły, już się nie liczą stopnie, liczy się tylko team. <laughs> O, nareszcie mnie coś szczerze, kurde, bardzo rozśmieszyło, czyli co to są kuźwa za kolczyki Moniki Kociołek? <laughs> Ona, to wygląda, jakby ona jakieś pudełko na ciasteczka kuźwa miała na uszu, na, na uchu jednym i drugim, no. <laughs> Jakie się nie urwały uszy. A więc w takiej konkluzji, przestańcie robić dobre piosenki. Dziękuję ślicznie. <laughs> No kurde, no, nie było z czego się zbytnio pośmiać. No, no i tyle, widzu. Zostaw lajka, zostaw suba, widzimy się jutro, dzień jak co dzień. No, fa- fajnie wrócić.